You know the music. Time to dance.
Mamy właśnie końcówkę grudnia, a to oznacza również końcówkę roku 2014 i to jest pierwszy odcinek newsów ze świata Halo, bo dzieje się teraz w świecie Halo bardzo dużo. 343 Industries w pocie czoła skleca betę na 29 grudnia, już w najbliższym tygodniu ona się pojawi zaraz po świętach, a tymczasem dzieje się bardzo fajnych parę rzeczy związanych z kolekcją Master Chiefa. Po pierwsze, do kolekcji dołączy Halo 3 ODST. To jest bardzo fajna wiadomość, bardzo dobra gra, może z takich mniejszych ją nazwijmy, ale jednak warta sprawdzenia ze względu na klimat, ze względu na komandosów ODST, którzy nie są Spartanami. To jest jedyna możliwość sprawdzenia sobie grania nie Spartanem w historii serii oraz ze względu na konstrukcję kampanii, bardziej taką swobodną, pozwalającą rozgrywać misje w różnej kolejności. I w ramach czego to wszystko wyjdzie, oczywiście dostaniemy wersję w 60 FPS-ach 1080p na Xboxa One i to dostaną, uwaga, wszyscy, którzy zakupili przed którymś tam grudnia, 19, 14 kolekcję Master Chief Edition. Oczywiście jest to zadośćuczynienie za problemy z matchmakingiem, na które również ostatnio się skarżyłem. Pytanie oczywiście, czy miało to być od początku tego typu działanie, że robimy Halo 3 ODST i może później Reach dodając to do kolekcji Master Chiefa jako takie DLC, czy teraz siadają, to robią specjalnie, żeby nam zadośćuczynić problemy właśnie z wyszukiwaniem gier w multiplayerze. Może to zaplecze jest już mniej ważne, istotne, że dostaniemy piątą grę do i tak bogatego pakietu kolekcji Master Chiefa. A zostając może i przy tym produkcie, wyszła aktualizacja do Master Chief Collection dodająca element, który zaginął gdzieś w mrokach dziejów z ostatniej odsłony dużej, czyli z Halo 4. Uwaga! Na Xboxie One są dostępne Spartan Opsy. Brawa, to jest 50 misji, jedne lepsze, drugie gorsze. Jednak bardzo fajnie, że to powróciło, że to jest do zagrania. Tylko jeszcze tak to przeglądam i nie widzę możliwości wyszukania sobie gry, czyli czyżby granie z obcymi ludźmi znalezionymi nam przez matchmaking nie istniało? No w sumie byłoby to ryzykowne, biorąc pod uwagę poprzednie problemy tej wersji. No ale tak czy inaczej, na split screenie można sobie zagrać, ze znajomymi przez sieć prawdopodobnie też, więc aby przyklasnąć takiemu pomysłowi i temu, że 343 Industries wywiązało się z obietnicy. Z newsów to raczej teraz tyle. Najważniejszym wydarzeniem nadchodzących dni oczywiście będzie beta Halo 5, ale o tym pogadamy już przy innej okazji.
In typical Halo, we have the already awesome sandbox of the web.
To tyle.